To nie jest zwykła rozmowa.
Ty masz broń? Pozwolenie na broń, Joanna?
Mam.
Naprawdę? Mhm. I masz spluwę?
Revolver, shotgun.
Zapraszamy na balladę o człowieku. Nie będę ukrywał, że to ja wymyśliłem.
Tak. Ludzie się ciebie boją?
Muszę uważać czasami na minę ludzi, którzy mnie nie znają, bo czasami odnoszą wrażenie, że jestem, <laughs> jestem wkurzony. Czasami wywołuję fałszywe skojarzenia.
Z takiej strony nas jeszcze nie znacie. Genialne pytanie do Norbiego. Czy mogłeś coś zrobić lepiej?
Ale co? Co ci, co ci, proszę, rozwiń to.
Wszystko.
Chciałem, nie, ej!
Goście mówią?
My słuchamy.
Do którego roku życia miałaś lub masz problem z samoakceptacją?
Z, y, mam go zawsze. Z jednej strony ja naprawdę się lubię, a czasami się nienawidzę, no bo czasami sobie tak patrzę i sobie myślę, Jezu, to by mogło być inaczej. No to każdy ma takie momenty.
Poza Kubą, wszyscy tak mają.
Nie no, Kuba się zawsze lubi.
Kto tak naprawdę emocjonalnie stał za transferem do Barcelony? Anna Lewandowska. Przecież ja to wiem, Robert to wie.
Słuchajcie, no nie będę ukrywała, że...
Tak, Wojewódzki.
Kędzierski.
Tylko w Onecie.
Troszkę takie polska Joanna.